Mua! Diana, jesteś taka piękna. Mam nadzieję, że dostaniesz dzisiaj najwięcej walentynek. Ech, walentynki to taki cudowny dzień. Diana, idziesz?
Czas do szkoły.
Inaczej rozdadzą wszystkie walentynki.
Diana!
Pospiesz się. Dziewczyny, idę. A wy już gotowe? Tak szybko?
No nareszcie.
Wow, dziewczyny, jesteście takie piękne.
Diana, jesteśmy gotowe.
A ty, Diana, jak zawsze ostatnia. Diana, wyglądasz tak pięknie. Dziewczyny, dziękuję. Wy też jesteście bardzo piękne. O, Diana, twoje buty są takie błyszczące, ale wydaje mi się, że są niewygodne. Dziewczyny, najważniejsze to być piękną. Nie zależy mi na wygodzie.
No dobra, Diana.
Diana.
Dziewczyny, jestem taka podekscytowana. Ciekawe, kto dostanie najwięcej walentynek.
Tak, kto dostanie najwięcej walentynek i najfajniejsze prezenty. Obym to była ja i Timur. Kitty. Dziewczyny, nie ma sensu się kłócić. Walentynki i tak pokażą, która wygra.
Rozumiesz, Kitty? Walentynki pokażą.
Wiesz, Mary, mam nadzieję, że tak będzie. Kitty, każda ma nadzieję. Dziewczyny, słyszę, jak kłócicie się za moimi plecami. Nie kłóćmy się dzisiaj. Dzisiaj jest taki wspaniały dzień. To walentynki. Słyszałyście?
Kitty, to ty zaczęłaś.
Dobra, chodźmy do szkoły. Diana, a ty jadłaś naleśniki w tej sukience? Kitty, a ty co? Nie jadłam naleśników przez dwa miesiące. Wiesz, że jestem na diecie. Jak mam jej powiedzieć? Powiedz jej wprost. Słuchaj, Diana, masz ogromną plamę z tyłu sukienki.
Jest bardzo widoczna.
Plama? Gdzie?
Z tyłu, Diana, z tyłu.
Oh my god! Co to jest? Przecież nigdzie w niej nie siadałam. Dziewczyny, to wszystko. Nie idę na imprezę walentynkową. Diana, skoro nigdzie się nie wybierasz, to możesz dać mi te buty? Bardzo mi pasują.
Zaczyna się.
Nat, cicho, ciągle mamy czas, żeby znaleźć nową sukienkę.
Diana, musisz iść na imprezę walentynkową. Smajlik czeka tam na ciebie.
Dziewczyny, gdzie ja sobie znajdę nową sukienkę w godzinę? To po prostu niemożliwe. Diana, godzina to nie mało. Dobra, Diana, chodźmy.
Diana, zdążymy, nie martw się.
Ryan, czemu masz trzy walentynki? Nie mogłem się zdecydować, którą dziewczynę lubię, więc podpisałem wszystkie trzy. To powodzenia. Dzięki, przyda się dzisiaj. Ale stresik, komu je dam? Sałata, mimo że mnie tak denerwujesz, to dla ciebie.
O, dziękuję.
Zobacz, jaki balon dał mi Kev.
Maskotko, czy to balon dla mnie?
To dla dziewczyny w czerni.
To jest dla mi?
Halo, Diana, gdzie jesteś? Jaka tłusta plama, pośpiesz się, wszyscy czekają. No i jak, Smiley, gdzie ona jest? Diana ma tłustą plamę na sukience i szuka innej.
Kitty jest z nimi? Nie wiem, zgadnij może. No dobra, to znaczy, że ich nie będzie. Przestańcie marudzić. No ja cię, ten bukiet zaraz uschnie. Z Dianą to zawsze jakieś przygody.
Browasty to dla mnie?
Tak, ale nie dam ci.
Czemu?
Gdzie masz sukienkę?
No wiesz, browasty, prasowałam ją i przypaliłam.
Wszystkie dziewczyny są ładnie ubrane, a ty tak o.
Browasty, ja zawsze jestem piękna.
Patryk, mam nadzieję, że masz dla mnie więcej niż jedną walentynkę.
Tak, Gigi.
No to na pewno wygram.
Słyszysz, Dima? Gigi ma nadzieję, że wygra. Ona po prostu nie wie, że ty masz dla mnie sto walentynek.
Sałata nie sto.
No to ile?
Było tylko dwadzieścia.
Dima, jak nie dostanę najwięcej walentynek, to cię zostawię.
Szczęśliwych walentynek wszystkim!
Szczęśliwych walentynek wszystkim! Wszyscy przygotowaliście walentynki?
Mam nadzieję, że nie zapomnieliście. Ten, kto zdobędzie najwięcej walentynek, wygrywa konkurs. Uhu!
Uhu!
Ja mam trzy.
Zakochana paro, macie walentynki? Tak, ale są moje.
Julia, daj je tutaj, to jest konkurs.
Dobra. No i co, gołąbeczki?
No i co, gołąbeczki? Macie walentynki? Jasne, że tak.
A moje walentynki są z wierszami.
Dobrze, Patryk. O, jeszcze najfajniejsi faceci w naszej szkole.
Macie walentynki?
Tak.
A gdzie wasze dziewczyny?
Nie tutaj.
Po co wam te cheerleaderki?
Skoro możecie mieć szczury.
Szczury to nie jest zabawne, naszych dziewczyn jeszcze tu nie ma. Bierzcie te walentynki.
O, chłopaki, są walentynki, a wy nie macie nastroju.
A wy nie macie nastroju.
A jest walentynki?
Tak.
Ryan?
Ryan?
Walentynki Ryana są skomplikowane. Dziewczyny, ja mam trzy, może być?
Można.
Jasne, że tak, Ryan. Oby Laila była napisana na wszystkich trzech walentynkach.
Nie, one są dla innych dziewczyn.
Mam go dość.
Laila, przestań za nim latać, on jest taki niedojrzały.
Jana, on mi się podoba.
A wy macie jakieś walentynki?
Tak.
Raz, dwa, trzy.
A możecie powiedzieć, jaka nagroda będzie dla tego, kto otrzyma najwięcej walentynek? Zielona, to tajemnica.
Zielona to tajemnica.
Ale wiemy, kto wygra. Sałata będzie miała najwięcej walentynek.
Zielona, to niesprawiedliwe, że twój Dima podpisał wszystkie walentynki twoim imieniem.
Karina,
Wszystkie metody dozwolone.
Karina, Dima nie wie, że ukradłem mu połowę walentynek.
Maskotka?
maskotka.
Nie dam ci mojej walentynki, mam swoją czarną walentynkę.
Blondie?
Blondie? Nikt mi się tu nie podoba. Możecie iść. No i co, kochani?
Za trzydzieści minut czekamy na was na konkursie.
Na konkursie.
Nie no, konkurs niedługo, a dziewczyn jak nie było, tak nie ma. One nie przyjdą. Jak nie przyjdą, to będziemy świętować bez nich. A to oznacza, że kasa, którą wydałem na bukiet, jest stracona.
Dziewczyny, te buty naprawdę są niewygodne. Diana, możesz się pospieszyć? Chłopaki na nas czekają. Diana, wybierz dowolną sukienkę i spieszmy się do szkoły.
Zaraz będzie konkurs, kto dostanie więcej walentynek.
Sklep się zaraz zamyka, dziś walentynki, więc wyjdźcie stąd.
Co? Mia?
Mia?
Co ty tu robisz? Pracujesz tutaj? Że też musiałyśmy na nią wpaść. Oh my god. Tak, pracuję tutaj, ale idźcie sobie. Mój dzień pracy właśnie się zakończył. Nie, Mia, twój dzień pracy jeszcze się nie skończył. Dzisiaj są walentynki, a ja mam plamę na sukience. Pilnie potrzebuję nowej sukienki. Ej, nie dotykajcie niczego rękami. Macie minutę.
Diana, pospiesz się, chłopaki na nas czekają.
Diana, pospiesz się, chłopaki na nas czekają. O, chyba znalazłam coś fajnego. Dziewczyny, podoba wam się? Diana, przymierz. Dziewczyny, no i jak?
No.
No, Diana, to na pewno nie na walentynki. Ale jak ją kupisz, nie mam nic przeciwko. Dziękuję, dziewczyny. Konkurs za dwadzieścia minut, a ja nadal nie mam sukienki. Diana, spokojnie, sprawdź na obcasach.
Diana, a jak ci się podoba ta sukienka?
Dzięki, Mary, ale zielony to nie jest mój kolor. No, Diana, lepiej, ale wciąż coś nie tak. Dzięki, dziewczyny, to co mam teraz zrobić? Słuchaj, Diana, mam tu piękną różową sukienkę, spodoba ci się. Ale jest naprawdę droga. O, Diana, racja, Mia, daj mi to. Diana, jak ci się podoba? Piękna, ale jest długa, a ja chciałam krótką.
Słuchaj, Diana, zostawimy cię tutaj i same pójdziemy do szkoły. Nie chcę przegapić konkursu. Chcę dostać prezent od Maxa.
Dziewczyny, postawcie się na moim miejscu. Diana, przestań marudzić, przymierz tą różową sukienkę. Albo ta, albo ta niebieska. Nie mamy czasu. No dobra, przymierzę i pójdziemy.
No nareszcie!
No nareszcie. Pospieszcie się, nie mam czasu, mam randkę z maskotką. Dziewczyny, jak wam się podoba?
Diana, no nie jest źle.
Diana, no nie jest źle. Dziewczyny, a mi się nie podoba. Diana, zamykam sklep. Albo bierzesz tą sukienkę, albo tą niebieską i wyjdź stąd. No Diana, prosimy.
No Diana, prosimy!
Dobra, Mia, biorę tą sukienkę.
Hurra!
Hurra! Mia, masz torebkę, która do niej pasuje? Tak, Diana, mam. Taka ci się podoba? Tak, jest okej i będzie pasować do moich czarnych sandałków.
Dobra, Mia, powiedz, ile to kosztuje.
Chłopaki na nas czekają. Timur mnie zostawi. Dziewczyny, nie martwcie się, zajmę się waszymi chłopakami. To nie wasza wina, że się spóźnimy, ale moja. trzydzieści dwa tysiące, Diana. No dobra. W końcu wybrałyśmy sukienkę dla Diany.
W końcu idziemy na imprezę.
Będziemy się jakoś musiały wytłumaczyć chłopakom. Proszę, Mia, trzymaj. Dziewczyny, idziemy.
Idziemy!
Idziemy!
No dobra, szczęśliwych walentynek.
Uhu!
Super, konkurs się rozpoczął, a dziewczyn nadal nie ma. Nie, Smajlik, zapomnij o tym, one na pewno nie przyjdą.
Nauczycielu Mike, policz walentynki.
Nauczycielu Mike, a co jest w pudełku? To nagroda?
To nagroda dla tego, kto będzie miał najwięcej walentynek.
Uhu!
Uuu, ale piękne pudełko! Policzmy walentynki. Mam nadzieję, że ktoś dał mi przynajmniej jedną walentynkę.
A walentynki przyniosą Laila i Jana.
Witamy wszystkich!
Witamy wszystkich!
Życzymy zwycięstwa!
Życzymy zwycięstwa!
Gdzie są walentynki?
Uuu, zapomniałyśmy!
Zapomniałyśmy!
Dziewczyny, no dobra, chodźmy przeprosić chłopaków. Musimy ich przeprosić. Dziewczyny, za chwilę przyjdę.
No dobra.
No dobra. Ice, masz coś do picia? Gdzie oni wszyscy są? A, no tak, walentynki. Dobra, zrobię sobie sama. Oh my god, co to jest? Pudełko z walentynkami? Mam szansę wygrać. Oby nikt nie przyszedł. O, dziewczyny, cześć. Cześć, Mia.
Cześć, Mia.
Jest! Laila, jak mogłaś zapomnieć o pudełku walentynki z imionami?
No zapomniałam, Jana. Laila, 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 Jana, Jana!
Laila, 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 Jana, Jana! Przepraszamy za spóźnienie. Diana zniszczyła swoją sukienkę.
No wreszcie!
No wreszcie.
No nareszcie przybyły trzy liderki króliczki. Teraz będzie ogłoszenie wyników.
Laila, Laila, Laila!
Czemu masz taką sukienkę i czemu ten dekolt taki głęboki?
Słuchaj, Smile, miałam przyjść w innej sukience, ale była na niej ogromna plama. Chyba na czymś usiadłam.
Potem sobie porozmawiamy. Czekałem na ciebie cały dzień, a ty przyszłaś dopiero na koniec.
To nie moja wina, byłam z Dianą, wybierałyśmy sukienkę.
Cześć, to ja. Spóźniłam się, bo Diana wybierała sukienkę w moim sklepie.
To dla ciebie.
Dziękuję.
No dobra, jak wszyscy tu są, to musimy poczekać na Lailę i Janę.
A to są wasze walentynki!
A to są wasze walentynki! Uhu!
Uhu!
A teraz Laila i Jana zaczną liczyć głosy.
Teraz policzymy głosy.
Teraz policzymy głosy.
I tak, pierwsza walentynka Mia!
Druga też dla Mii.
Uhu! Trzecia walentynka Smile.
Mia?
Uhu!
O!
Znowu Mia. Smile!
O!
Smajlik, nie rozumiem, wsadziłeś tam moje walentynki?
Tak.
Ile?
No, nie wiem, z dziesięć?
Dziwne.
Diana, cierpliwości. Mamy tylko Miję i Smajla, zaskoczeni?
I tak, następna walentynka Smile.
A u mnie Mia.
U mnie też jest Mia. Smile! Dima, a gdzie moje imię?
Nie wiem, powinno tam być.
Co się dzieje? Max, byłeś na mnie zły i nie zostawiłeś mi żadnej walentynki?
Zostawiłem.
Co to za bałagan? Czemu tylko Mia i Smile? Co się dzieje? Leila, kto tym razem? Smile! A u mnie Mia.
Mia!
I Smile.
Aż tak polubiliście Mię? To bardzo fajne.
Co? To nienormalne, co się dzieje?
Co? Co tutaj się dzieje? O co tu chodzi? Musieliście pomylić imiona swoich połówek z moim. No i ostatnia walentynka?
No i ostatnia walentynka? Mia?
Smile.
No dobrze, wygląda na to, że wygrywa zakochana para, Mia i Smajlik.
Wow!
Smile, nie wahaj się.
Czekaj, to nie prezent dla ciebie.
Fajnie, że ten konkurs wygrał najfajniejszy facet w szkole i ja. Gratulacje!
Wow!
Nie rozumiem, czy to żart, czy to kara za spóźnienie.
Nie wiem, ale musimy to rozgryźć.
Wydaje mi się, że to sprawka Jany i Laili.
Dobra, Mia, otwórz prezent.
Gratulacje, Smajlik!
Wow!
To głosowanie nie było w porządku. Gdzie walentynki Diany?
Nie wiemy, co ty tam dałeś.
Uuu, brawa, brawa! Uuu!
A teraz powolny taniec.
Uuu!
Diana, to nie moja wina.
Diana, Diana.
Diana, Diana!
Dziewczyny, gdzie idziecie?
Dima, zatańczmy!
Dobra sałata.
Dziewczyny, nie rozumiem, czemu ona wygrała? Czemu Mia? Czemu nie Nat? Czemu nie Kitty? Czemu nie ty, Mary? Czemu ona? Tak, dziewczyny, coś jest nie tak.
To dziwne, że Smajlik i Mia wygrali. Wyglądało to na celowe.
To wyglądało jak ustawione. Dziewczyny, nawet jeżeli wszystko jest ustawione, nie dowiemy się o tym. To wszystko po konkursie. Zwycięzcy zostali wybrani i nieważne, jakie mamy sukienki.
Diana, to wszystko było ustawione. Nie potrzebuję korony. Weź to, Max. A mi to po co? Ja też tego nie chcę. Diana, kocham tylko ciebie. Na pewno dowiemy się, kto stoi za tymi kombinacjami.
Smajlik, to już nie ma znaczenia. Konkurs się skończył. Ja tego nie rozumiem. Mia i ty? Czemu?
Diana, sam tego nie rozumiem, ale na pewno się dowiemy.
Rozgryziemy to!
Rozgryziemy to.
Kochani, życzę wam szczęśliwych walentynek. Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia!
Pa, pa!
Pa, pa! No co? A my jedziemy do mnie do domu!
Tak!